Dobra, to cześć. Łe! Flora, M L P. Ja składałam cały czas. Zośka! Siostra mi szczypa na ścianę. Bo jestem w jej pokoju, no. W moim pokoju odkurzają, tak. Bo mi się nie chce. Dobra, to jest dedykacja dla The Cloe M L P i mam nadzieję, że ją dobrze narysowałam. No i chciałam jeszcze powiedzieć, następny odcinek też będzie z dedykacjami dla trzech youtuberek moich ulubionych. Tak też dla, dla The Cloe M L P i dla Kiry i też dla... Ach, mój brat się śmieje. Przepraszam was za wszystkie dźwięki w tle. I, i ten, też Cookie, Sony Cookie i zrobię, że tak one tańc, te, znaczy oni tak są razem na jednej kartce. I tak jedna lata, druga, jedna lata, bo ta ma skrzydło, nie? No, że tak Kira i The Cloe M L P lata. I też ta twoja otka, co ci ją wymyśliłam, znaczy pomysłona, też lata i tak se latają. Że tak robię sobie wyścigi, tam będzie jakiś kucek. No. Mam nadzieję, że to zrobię. Bo już mam plany wielkie na to. E, I mój cień głowy. Maja, noga gruba. No to pa.